Ben, witam, witam. Tego typu. Czekam na was, Ostrawista. Witam, witam, Ben. Czekam na was, czekam na was. Pytacie się, gdzie idę w taką pogodę. A nie mam spraw załatwić, bo dzisiaj o 19:30 jest stream tego typu. Mam nadzieję, że będziecie przygotowani. Tego typu 19:30 stream dzisiaj. Dwa, ostrzegam was tego typu, żeby nie było tego, że jak będziecie na nas siadać, czyli wyzywać nas od tego typu na kobrę czy na mnie, to stream zakończymy, przerwiemy. To jest taka informacja dla was, żeby nie było tego typu. Po prostu jak zaczniecie nas wyzywać bezsensowne, bez podstaw, bo to wy robicie bez podstaw, nas wyzywając, to jak mówię, przerywamy stream i się skończy wasze wyzywanie w kierunku do nas. Bo trzeba po prostu na krótko załatwić. Nie będziemy się z wami pieścić, jak pieściliśmy się przedtem was. Po prostu zaczniecie nas atakować, wyzywać, obrażać nas, to przerywamy streama. Nieważne, czy to trwało pół godziny, tego nas nie będzie to interesowało. Sami sobie pętlę na szyję nakładacie, a później macie ale do nas. Nie, nie. Ja powiedziałem. Wystarczy, że zobaczymy, czy nam to zaczyna w czacie, jak będziecie nas wyzywać. Tak jak mówię, przerywamy streama, żegnamy się. No i tyle. Bo z wami się nie będę bawił ani nic, bo ja nie mam na to czasu, żeby z wami się bawić, bo to zaraz będziecie nas przepraszać, a my to będziemy mieli to gdzieś wasze przeprosiny, jak wy nie możecie zrozumieć, że robimy dla was ten stream.
Przez ten czas spędzamy na streamie dla was, a nie bo nam się chce. My mamy inne sprawy, ale wy nas tutaj podbijacie, kiedy stream, kiedy tego. Ja wiem, widzowie i fani, że macie to na żarcie, że nie jest często robiony stream. No ale sami do tego doszliście, żebyśmy nie robili tak często streamu. Widzicie? Po prostu musicie zrozumieć jedno. Poszanujcie naszą robotę. Bo to jest niemiłe, wyzywając kobrę mi. Moją żonę. Ciekawe, jakby byście się poczuli, jak ktoś by was wyzywał. Też niemiło. To tak mówię, ostrzegam was tego typu, że jak będziecie nas wyzywać, obrażać na donatach czy na czacie, przerywamy streama, kończymy, żegnamy się z wami i tyle. A już nie będzie mnie to interesowało, że to było dla żartów, dla zabawy i inne rzeczy. No deszcz pada. Tak, dlatego kaptur sobie założyłem. Jutro też ma być deszczowo. No ale takie jest życie, to jest jesień tego typu. Tak mówię. Nie naginajcie sobie pałki u nas, bo to tak mówię. Jak mówię, że będziecie nas wyzywać tego, przerywamy streama, żegnamy się. A co dalej zrobicie, to nas nie będzie interesowało. Interesowało nas w ogóle nie będzie. Trudno. Po prostu krótko trzeba wstrzymać, nie? Tego typu. My was nie wyzywamy, nie obrażamy was, a wy nas obrażacie. To ja nie wiem. To jest takie zabawy dla was tego typu, bo na moim miejscu ja z tych zabaw wyrosłem. Taka jest prawda. No ale jak jeszcze nie wyrośliście, to jesteście dziecinni. Sorry widzowie i fani, tak, że tak mówię otwarcie. No bo jestem taki. Jestem szczery do bólu. Gdzie idziesz? Chodzisz. No a do kolegi podrzucić rzeczy. No bo dzisiaj 19:30 stream. Ja też muszę ogarnąć. A dwa pada. Dzisiaj. Cały dzień dzisiaj pada. No. Ciekawe, jaka jutro będzie pogoda. Hasta la vista.
Chłodno. Chłodno, chłodno. Tak jak mówię. Ostrzegam was, widzowie i fani, żeby nie było ekscesów, żeby się nie zdziwili, jak zatrzymamy stream, czyli przerwiemy stream. To jest taka mała informacja dla was, widzowie i fani, żebyście nie byli zdziwieni. Tak, tak, bo inaczej z wami nie można tutaj rozmawiać ani nic, bo wy podchodzicie jakoś dziwnie do nas. Byście tu chcieli streama tutaj, a gdzie jest szacunek do nas? No masakra pogodą. Tak. Cały tydzień ma być podobno taki. Tego typu bęc. No ale zobaczymy. Jutro też ja do roboty. 7 na 7 do 15. Tak jest życie. Tego typu bęc. Czekam na kolegę. Właśnie idzie. Tak mówię. Ostrzegam was. Jak nie posłuchacie, to zobaczycie sami na skórze tego, żebyście się nie przekonali na skórze, jak się zakończymy szybki stream i będziecie mieli pecha. Hasta la vista, Benz.